Projekt Włócznia Lukrecjusza odnosi się do nieskończonej przestrzeni wszechświata. Wszechświat w moim projekcie jest symbolizowany za pomocą koła. Najbardziej prostej, ale równocześnie już przez starożytnych Greków uznawanej za doskonałą figury geometrycznej. Kiedy widz podchodzi do ekranu dotykowego i dotyka, stara się dotknąć, znaleźć granicę tego koła, okazuje się, że ciągłe przybliżanie i powiększanie obszaru granicy, zoomowanie tej punktu, w którym dotknęliśmy, ujawnia zaskakujący fakt, że nie możemy dotknąć samej granicy. Zawsze jesteśmy tuż obok, wewnątrz koła, wewnątrz pola koła, natomiast samej granicy nigdy dotknąć nie możemy.